Four Battalion thirty-one. Yeah, two Battalion thirty-one, go ahead. Yes, sir. Our unit's starting to arrive over here at the port at the uh, N P A headquarters. Um, R sixty-two is en route to your location now. I think he just arrived. You can liaison with him.
Witajcie. W U S A w mieście Boltimore doszło do katastrofy z udziałem kontenerowca, który uderzył w jedno z przęseł mostu Key Bridge. Most na platformie Google Maps przedstawia się tak. Sam port w mieście,
Boltimore znajduje się w pierwszej dziesiątce największych portów w U S A. Obsługuje import i eksport największej liczby samochodów i ciężarówek. Ponadto znajduje się tam duży terminal wycieczkowy. Ograniczenie działalności portu w Boltimore z powodu zawalenia się mostu Key Bridge może zaszkodzić gospodarce.
co oznacza milionowe straty. Przez most dziennie przemieszczało się około trzydzieści tysięcy ludzi. Do samej katastrofy doszło w nocy o pierwszej trzydzieści czasu lokalnego, gdy kontenerowiec Dali, płynący pod singapurską banderą, uderzył w jedną z przęseł mostu. Ten runął jak domek z kart. Załoga przed katastrofą zgłaszała awarię zasilania, co widać na nagraniu, gdy w pewnym momencie gaśnie światło, by za chwilę znów je odzyskać. W całym zajściu dziwne jest to, że statek tuż po odzyskaniu zasilania dodaje mocy, co widać na nagraniu w postaci wydostających się spalin, i robi zwrot wprost na przęsło. Władze miasta oczywiście wykluczają akt terrorystyczny, no i trzymajmy się wersji oficjalnej.
W internecie krąży informacja, jakoby kapitanem statku był Ukrainiec. I tu nie znalazłem takiego potwierdzenia, a jedyną przypisaną osobą do tego statku była ta osoba. Co więcej, w prasie zachodniej mamy również zaprzeczenie tej informacji. Oczywiście mówiłem, że nie znalazłem czegoś konkretnego na potwierdzenie. Załoga była z Indii, a z tego co można było odnaleźć, ten statek już nieraz miał dziwne incydenty ze sterownością. Wracając do tematu z ostatniego odcinka, gdzie wspomniałem o nagłej śmierci generała Adama Marczaka, oczywiście w czasie wolnym od służby. By naświetlić całą sytuację, generał był szefem sztabu dowództwa operacji Unii Europejskiej Althea w Mons. To misja stabilizacyjna, która działała w Bośni i Hercegowinie, zastępując natowski S F O R. I tu przychodzi wydarzenie niemal z tego samego czasu, a mianowicie w miejscowości Czasiw Jar, w bunkier, w którym miał być sztab, uderzyła rakieta Iskander, w którym to mieli przebywać zachodni oficerowie, czytaj natowscy, w tym i nasz generał. To oczywiście informacje nieoficjalne, a sam generał zmarł poza służbą. Po tym incydencie zostaje odwołany ze stanowiska i wezwany do S K W generał Jarosław Gromadziński.
Jak podał M O N, postępowanie S K W dotyczy poświadczenia bezpieczeństwa osobowego generała broni Jarosława Gromadzińskiego w związku z pozyskaniem nowych informacji na temat oficera. Poświadczenie bezpieczeństwa osobowego uzyskuje osoba, która jest zdolna do spełnienia ustawowych warunków do zapewnienia ochrony informacji niejawnych przed ich nieuprawnionym ujawnieniem.
Czyli jak to odczytać? Przekazał informację na temat, na czyjś temat. W mediach pojawiają się inf-, w mediach ukraińskich pojawiają się informacje o rzekomych nekrologach oficerów. Jednak gdzie większość to odgrzebane stare informacje. Na razie, jeżeli jacyś oficjele zginęli w tym miejscu, będzie to utajnione, a takie proste wrzutki robione na zapewne przez samą Ukrainę ma stworzyć wrażenie, że cały temat jest dezinformacją.
A dla naszego generała, mówiąc w przenośni, tak się kończy wkładanie palców między drzwi a futrynę. I mamy w dalszej kolejności opuszczenie Polski przez ambasa-, ambasadora Rosji. Czy mamy tu sytuację zerwania stosunków dyplomatycznych? Coś takiego robi się, gdy sytuacja między państwami już jest bardzo zaogniona i może dojść do otwartego konfliktu. Z oficjalnych źródeł możemy się jednak dowiedzieć.
Jak doprecyzowali następnie przedstawiciele polskiego M S Z w rozmowie z dziennikarzami, ambasada rosyjska przekazała do polskiego M S Z notę z informacją, że ambasador Andriejew będzie przebywał w najbliższych dniach poza Polską. Jak podkreślili, rosyjski ambasador nie został wydalony z Polski.
A sam pan Sikorski powiedział, że strona polska nie wydaliła ambasadora Rosji. Miejmy nadzieję, że tak jest i nic się nie wydarzy niespodziewanego. Reasumując, duża część dowództwa wojskowego i wywiadowczego Ukrainy poległa w Kijowie, jak również w Czasiwym Jarze, jak również oficerowie z krajów NATO, spędzających wolny czas poza służbą, oczywiście. I na koniec na łamach magazynu Business Insider pojawił się artykuł, który jest zaprzeczeniem medialnej propagandy, która krążyła w mediach. Polacy nie chcą wysyłania wojsk do Ukrainy. Najnowszy sondaż nie pozostawia złudzeń.
Według najnowszego sondażu Ibris przeprowadzonego na zlecenie Rzeczpospolitej, aż siedemdziesiąt cztery i osiem dziesiątych procent Polaków nie popiera pomysłu wysłania polskich i natowskich żołnierzy do Ukrainy. Zaledwie dziesięć i dwie dziesiąte procent ankietowanych wyraziło poparcie dla takiego kroku, a piętnaście procent nie miało wyraźnego zdania na ten temat.
Trzeba mieć na uwadze to, że każde badanie społeczne będzie zawsze uzależnione od propagandy, która to społeczeństwo urobi. Jeżeli materiał uważasz za przydatny w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i zostaw subskrypcję. Dzięki i do następnego.